Ciekawe kto?
No. O Boże, szar.
Wow!
Olololololol.
No to już przegraliśmy.
Szako jakoś.
Znaczy się, ty przegrałeś na midzie, wiesz?
A ja lagi mam.
Nie masz szans z LeBlanc.
Lagi mam.
No wiemy, wiemy, że masz lagi. Nie musisz nas informować, widzimy to.
Ja bym sobie zjadł baton.
Koleżko, ty se skrobiesz.
Nic nie skrobię, weź się odpierdziel.
Wstawiony już jesteś.
Nie.
I do obierać ziemniaki.
To, to bieraj te ziemniaki. Kartoflu.
Dawaj kartoflaku.
To jest ziemniak jakiś.
Zaraz pójdę coś zjeść chyba.
Surdzi, co to za nick? Takiego ziemniaka, nie?
No.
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 W ogóle Surgi to weź, to mi się z jakimś hentai kojarzy.
<laughs>
No, ale nie wiem jakiegoś niku, bo wszystkie były zajęte i dałem byle jaki.
A maskę to mi się z jakąś tą kreskówką kojarzy.
Weszło.
Tylko nie wiem czemu.
Mi się z Bleach kojarzy.
Bo jest Masaki Bleach.
Maskę.
Mi się z Bleach kojarzy.
Bo jest Masaki.
No i na pewno...
Albo z tym. Z masochistą.
O, z masochistą, dobra.
No.
Jesteś masochistą?
Jeszcze z jednym. Kurde, nie wiem jakby to nazwać.
Z tobą?
No z, nie, z pedofilem.
<laughs> Haha.
Nie, nie wiem czemu.
O, to fajne skojarzenia masz.
No to fajnie.
Ej, kolego, czy, czy ty mnie właśnie tutaj obrażać próbujesz?
No kurde, ty... A może?
Mamy jungla? Nie, no to ja idę na topa.
Ej, ja idę na topa. Aha, dobra, ty ze mną.
Wszyscy idą na topa.
Wszyscy idziemy na topa, dawaj.
Dobra.
Nie, dobra.
<laughs>
Ogarnijcie.
Ej, ej, Darius idzie na topa.
Szako, wytyfy.
Beat, please.
Ej, on idzie na ten, on idzie na dżunglę.
Bez smajta.
A może on dżungluje?
Ale on ma zabawki.
Ej, on y...
Kurde, kapslocka włączyłem.
To kto solo robi?
No ja mogę, nie?
Dobra.
Pulnę go.
Nie, nie, nie dżungluję, to ja idę na bota.
Dobra, nie chcę. Ej, kto? Ej, to ja sam nie.
No, Szako będzie szedł do ciebie zaraz, tylko blue chce, nie? Ale tylko nie fidujcie, okej?
Pomóżmy mu. Z pulem.
Przecież on spacynek robi wszystko.
Wszyscy go kochamy, wiemy.
Sam to zrobi bez problemu.
Ej, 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 patrzcie na Lux.
Lux to ty po pierwsze.
No to mówię.
Ej, Szako mógłby tam podejść i cię wydymać.
No.
Tą kukiełką. A włącz y, tekst shift plus jeden.
Shift plus jeden.
Double rainbow? What does it mean?
Jeszcze raz.
Ej, weź Alt F cztery, spróbuj.
Nie, no on jest pojebany.
Nie, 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 nie. Nie.
Nie.
Alt F cztery spróbuj.
Dobra. O kurde. Waliło mi coś. Żartowałem.
Za późno, no ja byłem...
Przecież nie będę tak chodził ciągle po liniach. Co ja jestem? Mundo czy co?
Wyjdzie dorzesz te jungle?
O, już są. Czekaj, tam muszę jeszcze tasaka.
Wow, szybko to blue poszło.
Dobra. Mamy Fizza i Vayne. I dobiję minionki, bo...
Shaco już drugi. To niech jungler.
O Boże, mam LeBlanc.
Warwick.
No,
No.
Serio dżungluję?
ale przerąbane, no.
Kurwa. No nie mogę trafić, no.
Jest, ja są LeBlanc mam.
Wiem, już miałem przerąbane na jedno szóstym.
No.
No kurde, nie mogę trafić.
Wow.
Znowu będę miał same asysty. A, last hit. O kurde. Padnie, padnie, padnie. Dobra, padło. Mam asystę. Pięknie.
Maska jest.
O my gy, ta LeBlanc.
Ale jakby co to S S, nie?
Defuj.
No, teraz będzie trwało. Nie ma many.
<laughs>
Pierwszy raz pewnie gra Fizzem.
Ja pierwszy raz grałem Fizzem i dobrze mi szło.
No, mi, mi też w sumie nie najgorzej.
Ty to Orianna najlepszy.
Mm, bum, bum, bum. S S. R.
No nie do nas.
Re.
R, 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 R.
O Boże, o...
O.
Ej, co ona ma tyle H P? Aha, pod...
Boże, uchroń mnie od idiotów.
Nie kapuję tego.
Co?
Nic.
Nie. Bo nie jestem głodna. Dzisiaj wypiłem tylko jedną i tą zacząłem.
Ha, ha, ha! Gonić ją, cioty!
Ej, nie mów tak ładnie, bo maska i się nauczy.
Aha, dobra, sorry. Sorry, Maskaj, nie chciałem.
Wybaczam ci.
Oni są naprawdę tutaj powaleni nieco. O nie. Biorę do szóstego. Ja się zaraz chyba po budki cofnę. Uuu.
Noż brawo, Shaco.
Dobra, puszczujemy.
Tak, jeszcze jego zabiję, no ludzie.
Zawsze fiduję ten, który jest nie od nas.
Oj, na bocie pusznięte.
Właśnie. No tutaj widzisz, Lux jest nie od nas, no to widać, że zero do jednego.
No.
Jezu, jakie to proste. Jak na razie, tu, tu.
O.
Już biegnę. Kurde, nie zdążę. Lux!
O nie, no LeBlanc!
No, przestańcie tam, no.
Tak nie miał szans z nimi.
Ej, ja cofam, ja cofam.
Miałby.
Ja też właśnie.
No dobra, puśnięte jest.
Pobudki. No. Aha, myślałem, myślałem, że nie cofam, dobra.
Ty to idź na autobus do szkoły.
Weź, daj mi spokój z tym autobusem.
Ej, ej, ja mam na ciebie haka.
Jakiego?
Piosenkę.
Zaraz chcecie zobaczyć nowy mixtape?
Aha, nie!
Tak, tak, chciał.
Nie.
Lil Wayne po prostu drugi.
Przestańcie. A ty, Surdzi, się nie odzywaj, bo ty masz naprawdę z nazwy, z niezwykłe staty.
Chodźcie na to. No. No bo, no. No i co jeszcze?
Właśnie, przez te staty jesteś przegrany do końca życia.
No.
Pracy nie znajdziesz z takim.
Ja muszę wbić szósty level.
Ale on jest głupi.
Powiem ci tyle, pracy, pracy z takim nikiem nie znajdziesz.
Ja też muszę szósty. Mazgaj. Mazgaj, mazgaj.
<laughs> Nie, bo jeszcze się nauczy.
Dawaj, dawaj. O kurde.
Lagi mam.
E, wiesz, tam chyba LeBlanc S S. Tak mi się zdaje.
Nie, ona chodzi tak.
Nie, idzie tu.
Zabijecie ją?
Nie ma szans, ona jest...
Powiedzcie, że tak. Chociaż zabijcie ją, proszę.
O.
Myślałem, że mój wrak.
Odkuł się.
O, Warwick.
Dobra. Zaraz będę miał szósty. O właśnie.
No dobra, dobra.
On tu jest.
Ładnie, będzie, będzie, będzie. Jak go dobijecie, jesteście great. Ale nie dobijecie. O!
No. Mój.
Nie padnie, ma potki.
Nie, no.
Jak to możliwe? Blinda mu dałem?
Ale nie dałeś, bo musi, bo jak walniesz go y, z Q,
Ale potki miał. Dobra, idę, idę.
to trutka się nie rzuca, dopiero musisz jeszcze autoatak jeden walnąć.
Dobra, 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 dobra. Proszę was.
Nie, to się wali normalnie, ale nie trutka, sam blind powinien go powalić.
Wali się normalnie. O,
Yeah.
Brawo.
Fuck yeah.
pięknie, pięknie. Pięknie.
Mój kolega mógł spamować ulti Lux dwadzieścia sekund.
Dobra, dobra, dobra. Bijemy wieżę.
Ale na którym levelu?
Nie wiem, nie pamiętam.
No właśnie, na osiemnastym ja też mogę.
Ty to, weź, bo jeszcze się zam...
Aha, dobra. O.
Dobra.
No to taki unskillet. Dobra, bierzemy ją. Niech padnie.
O, mi dużo zrobiło. Dobra, wiecie? Ja sobie zbieram na szósty level.
Co?
No bo mam piąty, nie? A wy macie szósty.
Aha.
Au, ui, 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 ui. To się słabo.
Mam ulta jak coś.
No dobra.
Wybaczcie.
Co?
A właściwie to nic.
Dobijesz? Nie dobijesz.
O, mam szósty.
Ja tobie?
A, jeszcze minionki.
Jarasz się tym?
No, jaram się, że mam szósty.
Opor oporowo czy nie?
Co, jak można się jarać oporowo?
No, bo takie się mówi. Jest takie przysłowie.
Tak? Jak brzmi?
Jarasz się oporowo.
Ja się cofam. Cofam się.
Albo jarasz się opór.
Jakie noby. Tylko na topie nie poszli.
Czemu nie chcą Wayne zareportować, bo co, bo ma trzeci?
Vayne. Trzeci ma?
Ej, idzie do szaka.
Lu.
O, dawajcie szybko.
Ja tutaj jestem w sklepiku.
No co za typ, co za wał z niego.
Wiesz, że jestem sam.
Jakie sam.
No dobra. O, ładnie, ładnie.
Tak jeszcze trapen sksuł, bosko, bosko, was.
Maskę zawsze ksuję. Nie ta, nie ta, nie ta sztuka.
A i tak zawsze miło widzieć, jak pada.
No, ale ładna była akcja.
No, ale mnie tam nie było, więc nie.
Jak nie byłeś, jak byłeś?
Byłeś.
No wiem, ale zabili mnie. Chyba. Czy ja to wina, to już nie powiem.
Yy, S S. Lu, yy, Vayne tam idzie.
E, Wayne, gdzie ona jest?
Gdzieś poszła.
To jest dobrze, bo ona ma trzeci level.
No wiem.
Office.
O, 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 proszę was, proszę. Czemu mnie wieża bije?
Uratowałem Szakko. Teraz powinien dziękować.
Kurde, ale ta mapa jest beznadziejnie długa.
No, troszeczkę.
Nie wiem, po co ulti włączyłem, ale okej.
trzy na trzy.
Chodź tu, chodź tu bliżej.
Maska i ma heala?
Ja mam.
Mama, już nie.
Ja go użyłem.
A, dzięki.
Mój.
Mój?
No kurde.
Nie no.
A mi F P S spadły.
Ktoś jest niemiły. I kradnie.
<laughs>
Ej, ty jesteś Mundo, ogarnij się.
Ej, ale to W. Sorry.
No Mundo ogarnij się z tymi K S-ami.
Patrz, ile masz staty, trzy zero. A patrz, jakie Teemo, jeden dwa.
No i? No i może lepiej grać, nie?
Tak, mo może lepiej grać. Ksuje mi i jeszcze się cieszy.
Dobra, to już wam nie pomagam, nie?
Dobra, nie, no to czekuj, ja, ja, ja pogadam z kierowcą autobusu, zobaczysz, za rok to będzie później.
<laughs>
Ej, to idźcie tam na widę, ja sobie na bota pójdę i będę puszował.
Ej, i, ej, i pokażesz ten fajny filmik.
Matkaj. Ale śmieszne, och, och, och.
O, no, no.
No,
O co ci chodzi?
Ej, on sobie chętnie zobaczył, jak on śpiewa.
Surdzi, tak, tak.
Nie, nie dostaniesz.
A już, a już i tak kiedyś słyszałem.
To jest, to jest sprawa prywatna.
Tak, Surdzi.
Ale i tak na YouTubie, i tak jeszcze jest filmik, jak śpiewacie.
Kto?
Ale to było najlepsze.
No ty tam z Samelą.
A, <laughs> No co ty chcesz?
Ja śpiewam?
Ja śpiewałem sama jakieś głupoty.
Ale ja cię nagrałem.
Dobra, ja też nagrałem, jak śpiewam.
A to już jest na YouTubie.
No.
Ty to, ty to ten, wydajesz w wytwórni z Lil Wayne'em.
Tak, z... oczywiście. W Polsce.
No. Lil Wayne przyjeżdża na weekend.
Tak. Do ciebie? Nie, do twojej starej.
No. O, to było poniżej pasa.
<laughs> Sorry.
Nie, ale dobry kolega z niego. Znam go. Spoko koleś.
Oczywiście.
No, nie, ma, mam ci numer do niego dać?
<laughs> Nie, dzięki. Dobra, chodź, znajdziemy ci do jakiegoś killa, żebyś nie płakał, nie?
Tak, nie płakał.
Zabijesz Reda, okej?
Nie.
Tak.
Znaczy wezmę sobie go.
Nie, ja sobie go wezmę.
No, weźmiesz go, to cię skręcę.
Dobra, ja już wam nie pomagam, nie? Dawaj, chodź, twoje, twoje fragi, twoje fragi, twoje fragi.
Dobra, ja idę się nafarmić.
No.
No dawaj, no bij.
Szafka frag.
Kurwa.
Nie mam many, więc ja sobie sobie...
No bić kogoś, a nie mi tu przeklinać.
Gdzie tu? Aha, bo ja... Dobra. Ej, ma...
Weź, bo jeszcze maska się nauczy.
wziąłeś coś? Nie wziąłeś.
Mazga.
Mazga.
Miazga.
Miazga.
Dawaj, ej, jungluj, jungluj, weź pulnij, pulnij. Siekier. O, help me a lot, thanks.
A, no problem. O kurde, zapomniałem o biciu.
Ale ty jesteś, człowieku, taki, taki, taki słaby.
Office to jest.
To go zabij.
O, widzisz, posłuchał.
Ty się tan tankowaty robisz? Ej, odbierzemy go?
No możemy.
Poczekajcie, aż ja tam...
Patrz, on ci weźmie. No. O kurde, wieża! Kurwa.
No i dobrze, ciebie bije. Fuck, mnie bije.
Tak! To było dobre.
Nie?
Chwila, chwila.
Ja myślałem, że ty spokojnie ten, przeżyjesz.
O, tu.
Zdenerwowałem się jak mało kto. Aż muszę Facebook, aż, aż Facebooka sprawdzę.
Spokojnie odkujesz się. Naprawdę?
O, ej, zapuszczę ci coś, ten, jak on, Mufaz.
Tylko niech to nie będzie to, co ja myślę. O. Nie! Wypierdal!
Co, nie znasz?
<laughs> Znam, znam. Dobra, już.
No znasz.
No znam.
Fajne. Ale mi cały czas tego słucham.
Cioto. Kurwa.
Skills like charisma. <laughs> I tyle znam.
Fuck you, bitch! I never hear the songs. What the pussy noob.
Już jest fix.
A czemu, czemu to nie pusznięty? Tak by the way.
Nie, nie zabijesz jeszcze.
Co nie zabije? Co nie zabije? Co nie zabije? Co nie zabije? No jaki nowy? No wypierdalać!
A zginiesz jeszcze!
No sorry, trzech.
Ja, ale ci niedaleko.
<laughs> Widziałeś mi za H P?
Nie.
O Boże.
Jezu! <laughs> Ja pierniczę. Flow, jesteś?
W Facebooku byłem.
Nie ma. Myślałem, że się obraziłeś na nas, nie?
No.
Szkoda, że tego nie widziałeś. <laughs> Ja pierdolę.
Ty się możesz prędzej obrazić, jak ci coś zapuszczę.
Nie, nie zapuszczaj. Ja pierdolę.
Six foot, seven foot.
Ej, robimy smoka?
Jak to six foot, seven foot?
Six foot, seven foot, eight foot bunch. Ej, chodźcie na smoka.
No i weź, bo znowu, bo remix zrobię niedługo.
Nie, lepiej nie. Przecież szyby będą pękać wszędzie.
Słucham?
Szyby będą wszędzie pękać.
Ja już idę.
No.
Come on, Sawa.
Jak, jakoś nie pękło, jak śpiewałeś.
No.
U mnie, u mnie okna się mają dobrze.
Trzy na pięć.
Jak on ucieka przed nią.
Kto?
Szczakon, taka dupa jest.
Bo on jest papierowy.
Six foot, seven foot, six foot, seven foot, six foot, seven foot.
Je- Six foot, jeden foot, six foot, jeden foot.
Jeden sut, pięć dup.
<laughs>
<laughs> Dobra, co?
Tak. Pam, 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 pam.
Ale to słucham właśnie teraz tego. Six, one, foot, six, six, one, six, one, foot, six, six, one, foot, eight, one, two.
Dobra, idę do was. A, zabrał ci!
Ej, zamknijcie tą LeBlanc.
Liczyłeś, że będzie K S, nie? E.
Frajer nic nie robi, a mi kradnie.
Liczyłeś, że tym razem będzie twój?
Ej, no może by ktoś pomógł? No dzięki. No dzięki, tak, Shaco.
<laughs> Jeszcze ucieknij.
No mówiłem, że ten Shaco nie pomaga, ale za to ten.
Ej, weź tam dawaj ulti.
Ale jak Praga to pierwszy.
Uciekniesz?
Do mnie, do mnie, maskaj.
Six, one, six, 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 one foot.
Uciekniesz.
Six, one, seven foot, six, one foot.
Puszczaj.
Nie, jak to idzie? Jak to idzie? Six, one,
Chciałbyś, żebym ci powiedział.
Dobra.
<laughs>
Masz.
Ej, jakim cudem?
six, seven.
Lol.
Ja nie wiem, <laughs> nie wiem.
Nie wiem, ja nie ogarnę.
Ej, miałeś reda?
Nie wiem, chyba nie.
A już wiem, jak to idzie. To jest six, six foot, seven foot.
Six foot, seven foot. A, tankujemy, kurwa.
Sześć foot, siedem foot.
O nie. Gdzie ta ciota?
Ej,
Tu
Za tobą.
Lil...
jest.
Ej, co byś zrobił, jakbym powiedział Lil Wayne to szmata?
Nic.
To dobrze. Myślałem, że mam do czynienia z psychofanem, bo wiesz, śpiewałeś.
Oj tam, oj tam. To, że nie śpiewałem, nie znaczy, że jestem psychofanem.
No wiem, ale tak dziwnie to.
A! Boom, headshot! Kurde, no.
Ej, czemu ja mam znowu ulti? Jak ja ją zabiłem? Ja myślałem, że ją z ulti zabiłem.
Nie, myśl, ja myślałem, że miałeś reda i po prostu podpaliłeś się. Go, bo to fizio.
Jeszcze ulta użyłem.
Aha. Boże.
I mam to znowu. Magia.
Timo, zabij go.
Ten, ten.
Masz oślepkę, pamiętaj o tym.
Nie, ja już po nim. Po co mu to kazałeś robić?
No i widzisz, bym uciekł, a tak to ciebie posłuchałem.
E, co?
Jego nie słuchaj nigdy.
Słuchaj się tego kolesia, a wylądujesz tak jak ja teraz.
Jego nigdy nie słuchaj.
No patrz, patrz, co teraz zrobię.
Pam, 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 pam.
Ciota. Je... Boże. Chodź tu nogę. I tak dostaniesz tasaka.
One foot, six foot, seven, six foot, foot.
Jeden funt, drugi funt, trzeci funt. Yeah!
Będzie trzeci cud.
Ale jest zboczony o sutach już myślisz.
Nie, podsunąłeś, a to się tak zarymowało. Poza tym nie mów tak przy dzieciach.
Ej, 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 ej.
No, jeszcze się nauczą.
No, jeszcze się nauczę i...
No właśnie.
Ja nie mogę.
Ja mogę tankować, jak chcecie.
Tam.
Co z tej młodzieży wyrasta? Ej, lagów nie mam, jaka jazda?
No, święto.
Jaram się. <laughs> Opór, opór, opór.
Chodź tu, chodź tu. To było udane.
Jak ja nie lubię piątek, jak ja nie lubię piątek. Nie gram piątek.
Czemu? Nie masz lagów?
Nie lubię. Mapa jest duża.
No, strasznie.
No i co z tego?
I ksują mi.
Oj tam, oj tam. O, surrender.
Mój flag ostatni.
O, masz killa.
Brawo.
Pięknie, widzisz? Tak, na podsumowanie.
Na koniec jeszcze ci dało killa na pocieszenie.
No.
Nie, i tak nie lubię.